Hejka ludzie, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, a jeżeli jesteś po raz pierwszy, to cześć, jestem Wera i witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj, słuchajcie, pogadamy sobie o rzeczach must have na jesień, zimę tego roku. Bardzo dawno był już ten filmik, szczerze powiedziawszy, bardzo dawno i przydałoby się jednak, wiadomo, dalej jakoś to pociągnąć, więc dzisiaj przedstawię Wam kilka rzeczy, które zdecydowanie w tą jesień, zimę będą po prostu kozackie i jeżeli będziecie je mieć, to na pewno będzie wyglądać modnie, stylowo, no i przede wszystkim, wiecie, w trendach. No, więc także zaczynamy i sprawdźcie, czy Wy macie te rzeczy w swojej szafie. Tak więc słuchajcie, przede wszystkim minimalizm i rzeczy oversize'owe jak najbardziej się utrzymają. To jest po prostu taka rzecz w tą zimę, która po prostu będzie dalej i jakby dalej to wszystko jest modne, właśnie taki minimalizm i oversize w jednym. Jeżeli chodzi o kolory, no to tutaj akurat takie nawiązanie troszeczkę do wiosny tego roku, a mianowicie fuksja i zieleń, żebyście się nie zdziwili. No ale wiadomo, że skoro mówimy też o minimalizmie, no to wszystkie takie nude odcieni właśnie brązów, szarości, czerń i biel, no to dalej z nami zostanie, to będzie bardzo modne. No i w tą zimę przede wszystkim, właśnie i w tą jesień i zimę przede wszystkim, jeżeli chodzi o ubrania, słuchajcie, ramoneski, kurtki skórzane w tą jesień będą bardzo, bardzo modne i cieszę się, że w ogóle to do nas wraca znowu po prostu ten styl właśnie tych ramonesek, ale przede wszystkim oversize'owe ramoneski to jest po prostu coś cudownego. Kurtki pilotki. Jest ich bardzo dużo obecnie w sieciówkach. Praktycznie w każdej sieciówce znajdziecie jakąś kurtkę, właśnie taką pilotkę, więc super, mi się mega one podobają. I powiem szczerze, że na jedną już się czaję. Płaszcze skórzane bądź po prostu zwykłe płaszcze przeciwdeszczowe do łydek, właśnie z takim wcięciem w talii. Super to wygląda. I ja mam właśnie taki ala późna jesień, wczesna zima, coś takiego, taki płaszcz, kurtka. I w dodatku mam właśnie też taki płaszcz przeciwdeszczowy, więc super, że ja w ogóle już takie rzeczy mam w szafie. Ale jeżeli Wy nie macie, no to słuchajcie, możecie pobiec do sieciówek i coś sobie takiego sprawić. Kurtki skórzane, właśnie takie do półłytki, świetnie tutaj będą wyglądać, więc Pamiętajcie, że właśnie, żeby one były długie. To jest takie przede wszystkim do takiej półłytki, bo to super wygląda. No i jak widzicie, jest teraz obecnie w trendach. No i tak jak już wspomniałam o tych ramoneskach i na samym początku oversize'owe kurtki, totalnie po prostu tak, tak, tak.
Tak. Kolejnymi rzeczami będą właśnie oversize'owe swetry, golfy czy koszule. Jak najbardziej, szczególnie jeżeli koszula jako odzież wierzchnia, jakby taka dodatkowa, więc super po prostu będzie to wyglądać i będzie, myślę, że można skomponować mnóstwo różnych stylizacji z tym związane. Kardigany oczywiście dalej będą z nami pozostawać, szczególnie te takie z futerkiem, szczególnie na rękawach i tutaj przy kołnierzyku. Uroczo to wygląda, świetnie to wygląda w stylu właśnie Y2K, lat 2000 i dalej z nami to zostanie. Zresztą też nie zdziwcie się, jak zobaczycie płaszcze, szczególnie w Bershce z takim futerkiem, bo to jest obecnie w trendach i jest to bardzo modne. Podarte bądź dziurawe swetry, ja też taki mam i tak jak właśnie się często pojawiało w różnych stylach odnośnie furrycore, furry grunge, goblincore, co się też już pojawiło na moim kanale, no to właśnie takie swetry teraz będą mega modne i warto w coś takiego się zaopatrzyć, bo w wielu stylizacjach, nawet na Pinterestie się one pojawiają i nie tylko właśnie w tych stylach, ale także w takich właśnie bardziej basic stylizacjach. Oversize'owe spodnie, spodnie z szerokimi nogawkami, no i oversize'owe jakby takie spodnie jeansowe, w tym przypadku baggy jeans totalnie. Zresztą a propos oversize'owych właśnie takich spodni, spodnie z szerokimi nogawkami, Bershka ma świetne i ja chyba też muszę się takie zaopatrzyć. Właśnie spodnie z szerokimi nogawkami, takie od marynarki, więc super to będzie wyglądać w przeróżnych stylizacjach. No i wy wiecie, że to tak naprawdę już jest modne od dobrej wiosny, więc why not w coś takiego się zaopatrzyć, jak wy jeszcze nie macie, ja nie mam na przykład. I chyba będę musiała po prostu przejść się do Bershki, bo to wygląda kozacko. Bardzo teraz modny jest niski stan, słuchajcie, co pewnie nikogo nie zdziwi, bo już on wchodzi do mody ponownie, zresztą po dosyć długiej przerwie, ale to taka ciekawostka, że usłyszałam, że ten rok, a przede wszystkim następny, będzie właśnie należał do roku 2000, więc myślę, że warto już powoli się gdzieś tam rozglądać, jeżeli lubicie ten styl, bądź chcecie się właśnie być dalej w trendach i tak dalej, właśnie za takimi miniówkami czy spodniami z niskim stanem. Ja taką mam i w pewnym filmiku pokażę Wam wreszcie, jak się do takiej miniówki przekonałam, bo sylwetki jeszcze nie mam, ale to z czasem. Ale tak czy siak miniówki i właśnie takie spodnie z niskim stanem totalnie po prostu teraz zawojują i coś czuję, że w następnym roku tym bardziej. Jeżeli chodzi o buty, no to słuchajcie, buty na platformach będą bardzo modne, ale odnośnie właśnie bardziej trepów czy kozaków właśnie gdzieś tam na podwyższeniu, niż jeżeli chodzi o takie typowe po prostu platformy, buffalo shoes.
Warto się coś takiego zaopatrzyć i powiem Wam szczerze, że teraz bardzo zauważyłam w sieciówkach i tutaj macie zdjęcie, jeżeli je znalazłam na moim telefonie, a jak nie, to z Pinteresta, właśnie takie trepy wysokie do kolan. Ja ostatnio kupiłam sobie właśnie takie i to rok temu, jak możecie pamiętać bądź nie, właśnie tego typu buty i to w ogóle na targu. I do tej pory mi służą i w tą jesień i zimę myślę, że będą mi jeszcze służyć. Ale cieszę się, że wyprzedzam trendy, to po pierwsze, a po drugie warto też się w coś takiego zaopatrzyć, bo dla mnie moje są mega wygodne i myślę, że mogę naprawdę z ręką na sercu polecić tego typu buty, więc rozglądajcie się, bo naprawdę w tym roku w sieciówkach jest bardzo dużo tego typu butów i tak samo właśnie kozaków na platformach. Totalnie po prostu warto, warto, jeszcze raz warto. Zauważyłam, że ogólnie do mody znów wracają snackersy, ale typu Adidasy, takie wiecie, moje z moich lat dzieciństwa, jak to się tam mówiło, na takie buty sportowe Adidasy. Nie chodzi mi tutaj oczywiście o markę. I zresztą zobaczymy, co tak naprawdę moda nam przyniesie, czy trendy modowe coś nam ukażą, jakiś konkretny styl, ale tak, wraca to do mody, więc powoli można myśleć, że zacząć się rozglądać za takimi butami i póki jest też pogoda, no bo jednak nie oszukujmy się, jak będzie śnieg, no to raczej już w takich Adidasach ciężko będzie chodzić. Jak jesień, to wiecie, że loafersy, szczególnie w taką przepiękną jesienną pogodę, słoneczną, jak najbardziej po prostu tutaj totalnie po prostu będą wyglądać. I szczerze mi w tą jesień bardzo się zaczynają podobać, więc nie wiem, czy nie będę też się za takimi rozglądać, bo wcześniej tak wiecie, z dystansem, ale teraz szczerze chyba się po prostu przekonuję do tych butów. No i co było modne w zeszłym roku, czyli kalosze. I w tym roku też warto w coś takiego się zaopatrzyć w ramach właśnie takich butów typowo jesiennych, szerokie takie typowe kalosze. Swoją drogą znajdziecie takie na przykład w Stradivariusie. Why not? Czemu by nie jakby nie spróbować, nie kupić, jeżeli się dalej rozglądacie za takimi butami. Jeżeli chodzi o dodatki, to tak zauważyłam, że właśnie takie podkolanka czy zakolanka bardzo będą teraz modne, czy rajstopy w różnych właśnie, o różnych wzorkach, czy jakieś podarte. Coś na wzór kabaretek, ale nie do końca, więc myślę, że warto nad czymś takim pomyśleć, nad czymś takim się rozejrzeć. Tak się prezentuje to wszystko. Mam nadzieję, że coś Wam się tutaj spodobało i wiecie już, w jakim klimacie, za czym się rozejrzeć w tą jesień, zimę. Jeżeli film Wam się spodobał, to pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji mojego kanału. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Skomentujcie to także tą emotką. I kochani, zapraszam też Was na wszystkie moje media społecznościowe, Instagram i TikTok. Tam będziecie mieć ze mną największy kontakt. I kochani, do zobaczenia w kolejnym filmiku. Buziaki!